Dwójka ma dwie reprezentantki, które w imieniu szkoły podstawowej odebrały certyfikat. Dokument wręczono także innym ostródzkim placówkom. Przysłużyli się do tego uczniowie, którzy udzielają się w wolontariacie.
Jesteśmy bardzo szczęśliwe, że nasza praca została doceniona, trud, który włożyłyśmy, bo no, trzeba zaznaczyć, że czasami bywają takie momenty zwątpienia, kiedy jest ciężko, zwłaszcza teraz w pandemii. Jednak udało nam się razem wszystkim i chciałyśmy bardzo podziękować za ten certyfikat.
Gala wolontariatu służy docenieniu zaangażowania młodych. Dziś sprzed monitora mało komu chce się ruszyć, a nawet jeśli, to dla własnej przyjemności, a nie dla innych ludzi w trudnej sytuacji z problemami.
Jest to uczenie czy pokazywanie tej młodzieży, która jest bardzo wrażliwa na potrzeby tych osób, które są w potrzebie po prostu. I tych form pomocy osobom jest bardzo dużo. I bardzo się cieszymy, że takie kluby istnieją w naszych szkołach i się rozwijają, bo coraz to nowe powstają również w szkołach podstawowych.
Wolontariat to próba charakteru, wyzwanie. Najwytrwalsi służą latami i nie liczą na nic. Jest ciężko, ale dla siebie samego wolontariusze niosą pomoc drugiemu człowiekowi. Mają dobre serca, którymi nie każdy w tych czasach może się pochwalić.
Mam zarejestrowanych 20 klubów ośmiu młodzieżowego wolontariatu, 40 nauczycieli, którzy są opiekunami do pracy z młodzieżą w tych klubach i łącznie jesteśmy ciągle prawie w tej samej liczbie albo wzrastamy około 500 wolontariuszy.
Młodzież wspiera potrzebujących, a samorządy wspierają działania młodzieży. Jest to często niezbędne wsparcie.
Urząd Marszałkowski przede wszystkim promuje wolontariat, to jest też jego zadanie. Współpracuje w tym zakresie z organizacjami pozarządowymi, też udziela dotacji na akcje wolontariackie, na działania organizacji, które chcą zorganizować na przykład koło wolontariatu, czy centrum wolontariatu, czy zrealizować praktykę wolontariacką. Też wspiera Urząd Marszałkowski przy organizacji konkursu Barwy Wolontariatu w grudniu. 5 grudnia jest Międzynarodowy Dzień Wolontariusza i też włączamy się w nagradzanie wolontariuszy w tym dniu.
Nie każdego stać na bezinteresowną pomoc. Młodym ludziom jakby przychodzi to łatwiej. Może to ta sfera życia ludzkiego, w której starsi mogą się czegoś nauczyć od młodszych.